Kardynał Stefan Wyszyński.
W Polsce się wszyscy cieszą, nie wyłączając naszych czerwonych braci, bo sobie myślą, ta Polska nie jest taka zła i nie jest w niej tak najgorzej, skoro z niej wyszedł papież. Może najbardziej smutno to jest mnie, prymasowi, bo straciłem dla Polski najbardziej dzielnego, najbardziej mi bliskiego współpracownika i pomocnika. Ale dla Kościoła Bożego, dla pogłębienia Ducha Bożego, żywej wiary w powszechnym Kościele, muszę się cieszyć.
Urodził się 3 sierpnia 1901 roku we wsi Zuzela nad Bugiem. Zmarł 28 maja 1981 roku w Warszawie. Seminarium duchowne ukończył w 1924 roku we Włocławku. Tam też podjął pierwszą posługę na parafii i równocześnie obowiązki redaktora dziennika Słowo Kujawskie. W październiku 1925 roku podjął studia na KUL-u na kierunku nauki społeczne. Przebywając w Lublinie, podjął działania w Stowarzyszeniu Młodzieży Akademickiej Odrodzenie, Stowarzyszeniu Katolickim Spójnie i Stowarzyszeniu Bratniej Pomocy Bratnia. Działał również w Sodalicji Mariańskiej oraz Chrześcijańskim Uniwersytecie Robotniczym. Od 1933 roku był redaktorem naczelnym Ateneum Kapłańskiego. Podczas II wojny światowej Stefan Wyszyński zaangażował się w konspiracyjną akcję oświatową. W 1942 roku został kapelanem Zakładu dla Niewidomych w Laskach. Był też uczestnikiem Powstania Warszawskiego. Po wojnie został rektorem Seminarium Duchownego we Włocławku. Jednak w 1946 roku został przeniesiony do Lublina. W tym samym roku Wyszyński otrzymał z rąk Piusa XII święcenia biskupie. W 1948 roku po śmierci kardynała Hlonda został arcybiskupem gnieźnieńsko-warszawskim i prymasem Polski. Stefanowi Wyszyńskiemu przypadło kierować Kościołem w czasach zmasowanego ataku władz komunistycznych. Jednak jego nieugięta, ale pokojowa postawa doprowadziła do podpisania porozumienia dotyczącego regulacji stosunków państwo-kościół, co nastąpiło w 1950 roku. Niestety władza ludowa nie zamierzała przestrzegać podjętych ustaleń. I już 3 lata później, kiedy komuniści wydali dekret o obsadzeniu stanowisk kościelnych, prymas odpowiedział władzom memoriałem Non possumus, w którym sprzeciwił się ingerencji państwa w obsadzenie stanowisk kościelnych.
W odpowiedzi na sprzeciw prymas został aresztowany i przebywał w miejscach odosobnienia do 1956 roku. Podczas pobytu w ostatnim, jak się okazało, miejscu, w Komańczy, prymas napisał tekst ślubów jasnogórskich narodu, które stały się odnową moralną Polaków w związku z odczytaniem ich na Jasnej Górze, a następnie miała miejsce peregrynacja obrazu Matki Bożej po wszystkich parafiach Polski. Prymas Tysiąclecia nie pozostał obojętny na łamanie praw robotników w socjalistycznej Polsce, dlatego poparł strajkujących w roku 1970, 76 i 1980. Prymas mimo negatywnej propagandy władz stał się jednym z największych obok Jana Pawła II autorytetów Polaków.